Witam wszystkich dzisiaj o moim ulubionym nożu. Zapraszam na materiał. Od wielu lat, od dwa tysiące ósmego roku, gdy założyłem konto na knives kropka p l, zacząłem się bawić nożami, poszukiwać tego ulubionego, takiego, który będzie ze mną na co dzień, będzie spełniał moje wszystkie wymogi i dosyć szybko zrozumiałem, że nóż to nie jest dokładnie to, co ja bym chciał nosić przy sobie na co dzień. Sam nóż to było dla mnie zawsze za mało. Bardzo odpowiadało mi funkcjonalnością posiadanie scyzoryka szwajcarskiego, jednak brak n-, noża z blokadą oraz, y, ostrza otwieranego jedną ręką plus klipsa do przenoszenia sprawiały, że scyzoryk tak czasem był w tej kieszeni, czasem nie, najczęściej drażnił, więc trafiał do plecaka, do torby, nie był bezpośrednio przy mnie, gdy tego potrzebowałem. No i tak trafiłem na pierwszego Leathermana. Był to model Blast, rok bodajże dwa tysiące jedenasty. I tak od niego potoczyła się ta moja przygoda z Leathermanami, by ostatecznie wylądować na tym maluchu, czyli modelu Skeletool w tej wersji C X, czyli z włóknem węglowym i ostrzem, jak na tamte czasy można było spokojnie powiedzieć, stalą premium, tak? Bo mamy sto pięćdziesiąt cztery C M stal, on tak jak tu widać. Eee, To jest nóż, który tak naprawdę spełnia moje oczekiwania, jeżeli chodzi o nóż. W zwykłym nożu zawsze brakowało mi tam mm, jakiegoś śrubokręta, bo życie przed nami stawia często sytuacje, w których te śrubki trzeba odkręcać. Ktoś ma dzieci, to też jeszcze wie, że te wszystkie zabawki mają klapki zakręcane na baterię przez śrubeczki, w związku z czym trzeba czymś to odkręcić. Mój model jest ze mną już, o ile dobrze pamiętam, od października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Więc mam go już prawie pięć lat. Nie jest to mój pierwszy Skeletool. To już drugi model mój. Poprzedni, e, trafił w momencie, gdy byłem w tym błędnym kole ciągłego zmieniania sprzętu na co dzień. I tak jak to zwykle miałem w zwyczaju, po pół roku wymieniałem nóż na kolejny. I tak stało się też z tamtym Skeletoolem. Jednak sprawił, że po raz pierwszy brakowało. Brakowało mi tego noża, który sprzedałem.
I ciągle gdzieś tam się w głowie kotłowało. Jeszcze gdy widziałem go gdzieś na zdjęciach, ciągle myślałem o tym, że nie był to chyba jednak najlepszy pomysł go sprzedawać, bo chyba on to był najbliższy temu ideałowi. Tak więc w dwa tysiące dziewiętnastym, tak jak mówię, w październiku udało mi się nabyć w fajnej cenie ten egzemplarz i od tego momentu nie rozstaję się z nim, jest ze mną na co dzień. Skeletool wersja C X. Mamy to, co zawsze chciałem mieć w nożu na co dzień. Ostrze blokowane, tu dodatkowo fajna stal. Osobiście uważam, że jak na tamte czasy, czyli rok dwa tysiące ósmy, gdy była premiera Skeletoola od Leathermana, można było powiedzieć, że to jest stal premium. Na dzisiejsze standardy, gdy Leatherman już zaczyna się bawić wkładanie stali MagnaCut do swoich multitooli, pojawił się model A R C z taką stalą. Uważam, że ta stal powinna być zaktualizowana już. Moim zdaniem, żeby mówić tu o stali premium, powinna się tu znaleźć przynajmniej S trzydzieści V. Natomiast fajnie, że jest tutaj coś innego, bo gdy mamy zamiar używać go jako głównego ostrza, no to szkoda by było, gdyby tu była inna stal. Ta sprawia, że nie trzeba tego tak często ostrzyć, a mając na uwadze, że jest to ostrze używane często, przynajmniej tak u mnie jest, bardzo fajnie, że nie muszę go ostrzyć często, tym bardziej, że po prostu nienawidzę ostrzyć noży. Wiem, są ludzie, którzy lubią to robić, sprawia im to przyjemność, odstresowuje ich, u mnie jest odwrotnie. Im twardsza stal, im więcej czasu trzeba poświęcić na ostrzenie, tym bardziej dostaję białej gorączki. Dlatego ta stal jest takim dosyć fajnym kompromisem, jak dla mnie, pod względem ostrzenia. Wiem, wiem, zaraz by się pojawiły komentarze pewnie odnośnie tego, że chcę S trzydzieści. Zdaję sobie sprawę, że trzeba byłoby to ostrzyć bardziej, częściej, znaczy poświęcać więcej czasu na wyprowadzanie tej krawędzi tak jak trzeba. Natomiast podejrzewam, że robiłbym to dużo rzadziej. Tą sto pięćdziesiąt cztery średnio co dwa, czasem trzy tygodnie, w zależności jak czas pozwoli, ostrzę. Przelatuję na ceramice i zazwyczaj poziom golenia włosków i mnie to wystarcza. Najważniejsze, używam go do, często do spożywki w pracy. E, pomidorki to jest dla mnie podstawa. Musi przelecieć przez pomidorek bez zająknięcia, nie miażdżyć, tylko ciąć plasterki.
Tu nie mam z tym nigdy problemu. Ostrze jest blokowane, mamy tutaj znanego z liner locka. Jedyne, czego żałuję, to to, że to jeszcze jest egzemplarz, yy, który posiada jedną podkładkę, nie wiem, czy to będzie widać. Jedna podkładka jest z fosforobrązu, natomiast drugą Leatherman zastosował nylonową. Jest to teoretyczny upgrade w stosunku do pierwszych egzemplarzy, w których te dwie podkładki były z fosforobrązu. Na szczęście w nowych kolorach C X-a, które się pojawiły ostatnio na rynku, wrócili już do tych podkładek z fosforobrązu góra-dół, więc tu na plus dla Leathermana, jeżeli chodzi o powrót do tego. Nie wiem, po co w ogóle się z tym bawili i zmieniali coś w tej kwestii. E, bardzo zależało mi na tym, żeby wrócić jeszcze do egzemplarza, który posiada włókno węglowe. Wiem, że to nie przekłada się w żaden sposób na użytkowanie tego toola, natomiast jest takim miłym akcentem. Fajnie jest mieć coś innego, mm, wyróżniającego się w stosunku do zwykłego C X-a. Szkoda, że ten element został już zastąpiony też przez wkładkę aluminiową. Koszta robią swoje, Leatherman szuka oszczędności, to widać. I jest to egzemplarz, który posiada jeszcze stary typ śrub. Jest śruba plus podkładka, zresztą widać, że one się odróżniają kolorem między sobą. Obecnie jest to jako jeden element, kiedyś to było w ten sposób montowane. Osobiście bardziej preferuję ten typ śrub plus podkładka, bardziej mi się to wizualnie podoba, stwarza takie wrażenie fajniejszego narzędzia, solidniejszego trochę. Mm. Tak dodatkowo, no to tak jak we wszystkich Skeletulach, mamy tutaj skrytkę na bit. Tutaj u mnie w moim przypadku ten Philipsik. Tutaj składany, pyk, mamy kombinerki, jak widać używany. pięć lat w kieszeni robi swoje. Ja się z nim nie cackam, to co ma zrobić, robi. Yy... Fakt faktem, siatka nie była gruba, ale kładłem siatkę na ogrodzeniu, by uniemożliwić psu ucieczkę za ogrodzenie i najwygodniej mi się tym to cięło. Z zwykłymi kombinerkami było ciężej, nie miałem innych przecinaków. Te są węższe, fajnie wchodziły w te oczka i cięły. Zresztą te zarysowania właśnie chyba powstały wtedy, tak mi się wydaje. Spasowanie nadal jest idealne, nadal można nim wyrywać włoski, więc mm, najczęściej pełną funkcję właśnie takiej szczypiec, szczypiec, jakiejś takiej pensety na sterydach. Do tego znajdują się, nadają się znakomicie, nie mam tutaj żadnych przeciw, przeciw uwag. Naprawdę spoko sprawa.
Konstrukcyjnie też podoba mi się to, że całość opiera się na sprężynach, bo blokuje to w pozycji otwartej i zamkniętej tej kombinerki. To jest bardzo fajne. Klips. Klips, no jak widać, nie jest już idealnie prosty. Yy, tak jak tutaj widać, może nie widać, nie styka się z samym narzędziem idealnie. Wynika to z tego, że już kilkukrotnie był odgięty i prostowany przeze mnie. Natomiast trzyma bez problemu. Jedyne co zrobiłem, to tą część odstającą odgiąłem jeszcze bardziej do góry, by w grubszych spodniach typu bojówki, grubszy jeans, czy kurtka jakaś z grubszą krawędzią kieszeni, gdzie jest zamek, coś takiego. Teraz ten klips wchodzi tam bez problemu. Oryginalnie bywały z tym problemy, musiałem się bawić. Teraz jest w pełni intuicyjnie, wkładam, wyciągam, nie ma problemu. Petarda rozwiązanie. Hmm. Klips jest też troszkę dogięty, by był bardziej dociskający. Oryginalnie wydaje mi się, że trochę słabo to trzymało. Bałem się, że go zgubię, teraz takiego problemu nie mam. Hmm. Otwieracz do butelek, używany kilkukrotnie. Świetna sprawa. Bardzo podoba mi się to, że wyciągam Skeletoola z kieszeni i buteleczkę można już otwierać, nie trzeba tego szukać, otwierać tego narzędzia, ono jest od razu dostępne. Bardzo fajna sprawa, jak jest cieplutko i trzeba otworzyć sobie buteleczkę z napojem. Super, naprawdę super. Podoba mi się właśnie to, że to jest taki minimalizm. Waga nieduża, mamy wagę foldera, to jest około chyba sto sześćdziesiąt gramów, jeśli dobrze pamiętam. Ostrze nie ma nawet siedmiu centymetrów, ale do codziennego użytku w pełni wystarcza. Ja jestem z niego naprawdę zadowolony i w zasadzie na co dzień w mieście nie potrzebuję innego. A zdarzało się, że brałem go też często w góry i nie wyciągałem nawet mory z, z plecaka, by coś tam ogarnąć ze spożywki, tylko robiłem to właśnie Skeletulem i też nie miałem z tym problemu. Yy, oczywiście jak dla mnie najbliższy ideałowi, ale idealny też nie jest. Mam co do niego kilka zastrzeżeń. Fajnie by było, gdyby kiedyś Leatherman zdecydował się na wypuszczenie jakiejś aktualizacji do tego modelu. Yy, choć szanse są małe, podejrzewam, że ten model zostanie z nami na długo i o ile w ogóle coś się zmieni, to tak jak mówiłem, może zniknąć ta stal na rzecz jakiejś innej. Mam nadzieję, że to będzie upgrade, a nie w drugą stronę. Zobaczymy. Osobiście ilość otworów tutaj. Troszkę moim zdaniem wiem, kwestia wizualna, to się miało zgrywać, miało być spójne. Moim zdaniem Te otwory niepotrzebne, wystarczy ten otwór, tutaj tak samo, nie jest to potrzebne. Wystarczyłoby lekkie wgłębienie w ostrzu, by detent ball wchodził w to i blokował nam ostrze. Niepotrzebnie tak wiercili i osłabiali to ostrze. Wystarczyłoby tylko to otwarcie. Te dziury, te otwory, przepraszam, mogłyby być zaznaczone, po prostu wypalane laserem, tak? W postaci kropek takich, żeby to się spójnie jakoś zgrywało, nie musiały być e, wiercone. Coś na wzór tego, jak mamy w R X-ie, tak? Czyli w tej wersji ratowniczej Skeletola. Mm, tam właśnie nie ma tych utworów i jak się okazuje, no da się, prawda? No, więc to bym na pewno poprawił. Chciałbym, żeby to ostrze było też minimalnie dłuższe. Fajnie by było, gdyby to było takiej długości jak ma Wave, czyli mm, tam jest bodajże niecałe osiem centymetrów tego ostrza. Czyli tak koło centymetra dłużej. Tutaj też, jak widać, e, o, gdzie jest końcówka, a gdzie jest jeszcze opcja. Dałoby się je wydłużyć. Podejrzewam, że to jest związane z restrykcjami niektórych miast w Stanach, bo tam wiem, że niektóre miasta mają właśnie ograniczenia co do długości ostrza i żeby nie mieć problemów ze sprzedażą narzędzia, no to pewnie Leatherman poszedł to, żeby skrócić to ostrze i dopasować się do tych restrykcji. Natomiast osobiście chciałbym mieć troszkę dłuższe to ostrze, ale jest ok. Tutaj nie mam co do tego mm, problemów, jeżeli chodzi o użytkowanie. I kolejną rzecz, którą bym zmienił troszkę, to kształt tych kombinerek. Jak na tak małe, które najczęściej pełnią funkcję właśnie szczypcy, wydaje mi się, że one są troszkę za grube na końcach. To powinno troszkę schodzić i tworzyć taki większy, spiczasty czubek na, koń-, na końcu. Tak mi się przynajmniej wydaje. E, można by tego, byłoby bardziej precyzyjne, mi się wydaje, i, i, i to by było spoko. No i fajnie by było, jakby były troszeczkę bardziej rozbudowane. Wiem, że tu chodzi o wagę, natomiast no nie obraziłbym się, jakby były troszkę inaczej zaprojektowane. Coś w stylu tych kombinerek, które są w modelu Rev. One są tam naprawdę bardzo fajne. Kto nie miał Reva, warto sobie sprawdzić. Model nie jest drogi, a moim zdaniem jedne z fajniejszych kombinerek Leathermana i bardziej odpornych. Naprawdę to, co one potrafią na tak mały multitool zrobić, szacun, naprawdę. Testowałem swojego Reva swego czasu, jak remontowałem mieszkanie i naprawdę szacun, bo to jest najbardziej budżetowy model Leathermana, a te kombinerki to jest po prostu petarda. I fajnie by było, gdyby były podobne tutaj. Bo jak wiemy, Leatherman, znaczy Skeletool często pojawia się na zdjęciach z pękniętymi kombinerkami, to jest chyba najczęstsza awaria tego modelu. Wynika to najczęściej prawdopodobnie z tego, że nie jest dostosowane narzędzie do pracy, choć zdarzają się pewnie też defekty.
Co jeszcze tu o Skeletool można powiedzieć? No, występuje w, obecnie w trzech wariantach. Mamy zwykłego w wersji z ostrzem combo, czyli częściowo ząbkowanej w tej części i ostrzem, ostrze jest wykonane ze stali czterysta dwadzieścia H C. Występuje w różnych kolorach. Można sobie sprawdzić na internecie. Były limitki, jak chociażby Coyote, czy wersja w pełni czarna z ostrzem z nadrukowaną siatką topograficzną, czyli ten model Topo. Mamy wersję C X, czyli do tej pory tylko ta wersja kolorystyczna. Od tego roku już pojawiła się też na rynku polskim, możecie sobie sprawdzić. Mamy dodatkowe cztery kolory, więc jest już w czym wybierać. I mamy wersję R X, która pojawiła się jakiś czas temu. Najbardziej zróżnicowaną w stosunku do tych standardowych Leathermanów. Ostrze jest również wykonane ze sto pięćdziesiąt cztery centymetrów, natomiast jest w pełni ząbkowane. Jako że jest to model przeznaczony do celów ratowniczych, no to tak zastosowali. I płaski śrubokręt nie jest z dwóch stron płaski, tylko że z jednej strony jest końcówka płaska, z drugiej mamy wybijak do szyb. Występuje w kolorze czerwonym, była też wersja pomarańczowa, choć osobiście powiem, że od premiery nie spotkałem się z nim. Nie wiem, czy z niej zrezygnowali i zostawili tylko czerwoną, czy tylko na naszym rynku się nie pojawiła pomarańczowa, jest tylko czerwona. Natomiast na pewno czerwoną możecie dostać na naszym rynku. Widziałem ją w sklepach, parę razy pojawiła się też na portalach aukcyjnych, więc jest taka możliwość, żeby dostać wersję ratowniczą bez problemu. Co by tu jeszcze można było powiedzieć o Leathermanie? No, tak wygląda w stosunku do sto jedenaście milimetrowego modelu Victorinoxa. Tutaj mamy model Forester, jak widać troszeczkę krótszy. I tu mamy takie ostrze, które jest dla mnie najbliższe ideałowi. Marzę o tym, żeby tu było coś podobnego. To jest, chodzi o wymiar i o budowę. Jest w pełni płaskie, otwierane otworem. Uwielbiam otwory, nienawidzę kołków. Eee, tu jak widać krawędź troszkę krótsza od tej. Fajnie było, jakby kiedyś coś takiego było w Skeletoolu. No cóż. Leatherman Skeletool. Jak dla mnie niezastąpiony towarzysz życia codziennego. Nie wychodzę bez niego do pracy. W pracy także z nim w kieszeni, po pracy. Jest ze mną zawsze wszędzie. Często się przydaje.
Nie jest może idealny, ale nie ma rzeczy idealnych, natomiast jest jak dla mnie najbliższy ideałowi i zdecydowanie jest moim ulubionym nożem na co dzień. Tak, jest to multitool, natomiast nawet sam Leatherman w jednym z filmów powiedział, że to jest pięćdziesiąt jeden procent noża, czterdzieści dziewięć procent multitoola. U mnie może nawet więcej, jeżeli chodzi o użytkowanie noża. Zestaw prawie idealny. Do stu procent ideału można by się było pokusić jeszcze o nożyczki. Choć nie jest to wymagane, nie, na, nie, nie jest problematyczne. Osobiście mam przy kluczach Victorinoxa pięćdziesiąt osiem milimetrów, model Classic. Jego nożyczki w pełni mi wystarczają, więc ja nie mam tutaj problemu z tym, że nie ma tutaj nożyczek. Tak więc jedyne, co mogę powiedzieć, nie zaczynajcie od niego, bo jak go kupicie, to najprawdopodobniej zakończy się wasza przygoda z testowaniem. Tak jak w moim przypadku namieszał na tyle, że wyparł wszystko inne i w zasadzie nie szukam następcy. To w zasadzie tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie materiału. Jeżeli się podobał, zostaw komentarz, daj lajka, a może nawet suba zostaw. Będę bardzo wdzięczny. Na pewno pomoże to w rozwijaniu kanału i zwiększeniu jego zasięgów. Tak więc trzymajcie się. Niech weekend będzie znośny. Do zobaczenia. Na razie. Hej.